Że... Schowaj broń! No.
Witam was bardzo serdecznie, kochani, w kolejnym moim odcinku. Z tej strony kłania się LordoxPsm. W kolejnym dzisiejszym moim odcinku zajmiemy się questem u Baala Kagana.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No i dobra, zaczynamy.
Jesteś z obozu sekty, nieprawdaż?
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu na bagnie. Jestem Baal Kagan. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych ludzi do naszego bractwa. Ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie, dlatego teraz zajmuję się wyłącznie sprzedażą ziela. Palenie ziela to dość popularne zajęcie w tych stronach, może nawet zbyt popularne. Ledwie nadążam z kolejnymi dostawami.
Dlaczego nie przyślą ci tu kogoś do pomocy?
Miał mi pomagać Baal Isidro, ale on woli spędzać całe dnie w karczmie na jeziorze i wymieniać swoje ziele na ryżówkę. Obawiam się, że uzależnił się od alkoholu. Nie mogę raczej liczyć na jego pomoc.
Mógłbym ci pomóc w sprzedaży ziela.
Tak duże ładunki ziela mogę powierzyć tylko innym członkom bractwa. Ale mógłbyś pomóc mi w rozdzielaniu prezentów. Jeszcze całkiem spora grupa ludzi nie miała okazji skosztować mojego towaru. Gdyby spróbowali, chcieliby kupować więcej, czyli zyski ze sprzedaży mogłyby wzrosnąć.
Myślałem, że i bez tego ledwie sobie radzisz w pracy.
Zająłem się już problemem Baala Isidro. Wysłałem wiadomość do Cor Kaloma.
Co będę z tego miał, jeśli zgodzę się rozdawać twoje prezenty?
Mogę cię wynagrodzić na kilka różnych sposobów. Mogę ci podarować zwoje z magicznymi zaklęciami śniącego. Wreszcie mogę ci zapłacić rudą, jeśli tak wolisz. Sto bryłek powinno wystarczyć, czyż nie?
Dobrze, daj mi to ziele. Komu mam je rozdawać?
Na pewno znajdzie się wielu chętnych. Porozmawiaj z ludźmi. Tylko każdemu z nich dawaj jedną porcję i jeszcze coś. Jeśli pozwolisz, by ktoś odebrał ci ziele albo sam je wypalisz, naszą umowę uznam za nieważną.
Oczywiście.
Dobra. Będziemy rozmawiali z tymi szkodnikami.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, zajrzyj do mnie koniecznie.
Dobra. Już mam dziewięć.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek, jak będziesz miał je...
Dobra.
A dokąd to się wybieramy?
A gdzie mogę pójść?
Do Laresa.
Chcę porozmawiać z Laresem.
Ale Lares raczej nie będzie chciał rozmawiać z tobą.
To już mój problem.
Jak sobie chcesz.
Okej. Lares to też będzie nasz kolega, ale
Dokąd się wybierasz?
nie wiem, czy nam się uda.
Chcę się zobaczyć z Laresem.
Szef jest u siebie, ale trzeba mieć niezły powód, żeby mu przeszkodzić. Ogłuchłeś?
No dobra, to nie idziemy tam.
Cześć, jak leci?
Chcesz coś kupić?
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
O.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jego broń można kupować. W sumie to u niego kupię sobie jedną rzecz.
Przyda...
Jak będziemy szli na kamień ogniskujący szukać, to u niego bym sobie kupił stalowy język chyba. Czy nie? Chociaż łomotacz chyba.
Być teraz w jego skórze.
Chyba tak. Tak, łomotacz. Damy mu bryłki rudy, bo będzie nam potrzebny, żeby zabić e, golema. Dobra.
Tak
Thank you. Dobra.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przyda...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobra.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Wygląd...
To się chyba nigdy nie skończy.
Dobra. Kto tu jeszcze chce ziela?
To nie było zbyt mądre.
To nie mój problem.
Wygląd...
Dobra.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mam...
Mam dość tej paplaniny zawsze.
Jasne. Zaj...
O, może ten? Wrócę.
Się do tego nie miesza.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam przy sobie... Jasne. Zajrzyj.
Dobra. Kto tu jeszcze?
Czekaj, lepiej się w nic nie
Lepiej się do tego nie mieszać.
O, można.
Wiesz co, poruszasz się tak jakoś sztywno. Mógłbym ci pomóc. Mogę ci pokazać, jak należy balansować ciałem. Nauczę cię akrobatyki.
To się chyba nigdy nie skończy.
Po kilku lekcjach nauczysz się skakać na większe odległości. Pokażę ci, w jaki sposób można złagodzić efekt upadku z dużej wysokości.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tylko nie myśl sobie, że będziesz mógł skakać Bóg wie skąd. Akrobatyka przyda ci się również w trakcie walki.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Pokażę ci, jak bardzo szybko zmniejszyć lub zwiększyć odległość dzielącą cię od przeciwnika.
To się już więcej nie...
Powodzenia!
To już mamy, dobra.
Ludzie zawsze gadają.
Już jakby coś, mamy akrobatykę, super. E, akrobatyka gdzie jest? Kusza. Hmm, no jest akrobatyka, tak. Jeszcze skradania się nie mamy, ale to w swoim czasie wszystko.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Mam przy... Jasne. Zajrzyj.
Dobra, ciekawe ile z tego doświadczenia dostaniemy, bo to naj, najbardziej na tym mi zależy.
Wygląda...
Am, wre.
O! Jak fajnie ten, skaczemy. No w sumie fajna ta akrobatyka. Kurde, jak skaczemy, ja pierdzielę. Jak małpy jakieś. Hmm. Wilk. Hmm. Dobra. No, u nich na, oni na pewno chcą.
Wy, am, wre.
On ma na pewno. Na pewno on chce. To już jara zielsko.
Wyglądasz mi na kogoś.
Ale...
Dobra, już nie mamy. Okej. Okay. O, super, dwieście.
Rozdałem już całe ziele.
Pierwsi klienci zaczęli się już do mnie zgłaszać. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Co chcesz dostać jako wynagrodzenie?
Mmm, zwoje.
Te zwoje magiczne wydają się całkiem interesujące. Jakie zaklęcia zawierają?
Uderzenie wiatru, urok, telekinezę, pirokinezę i sen.
O.
Możesz sobie wybrać trzy z nich.
Wezmę te zwoje z zaklęciami.
Mądra decyzja. Wybierz trzy.
O kurde. Telekineza. Na pewno wezmę... Nie, na pewno wezmę telekinezę. Yy, pirokinezę. I... Może urok.
To już trzy. Wykorzystaj je rozsądnie.
Dobra.
A więc e, wykonaliśmy takie poboczne zadanie, a więc jeśli się podobało i pomogłem, łapeczka w górę. Mile widziane są subskrypcje oraz komentarze. Więc co, kłania się z tej strony LordoxPsm. Cześć wszystkim, na razie!